Cześć, chcę się w 3 minutach zmieścić, więc nie będziemy za dużo rozmawiali. <clears throat> Na moim kanale znajdziecie sobie demo Metal Edena. Ta nagrywam z łapy longiem, żeby też nie było żadnych niejasności. Czy kupię tę grę na premierę? Nie wiem. Jakie mam odczucia? Mieszane. Wydaje mi się, że nie ma tam takiego impact hitu, że te strzelanie momentami jest takie bardzo flat, takie bardzo płaskie i nie czujemy, że gramy w jakiegoś futurystycznego shootera. Czego mi najbardziej brakuje? Najbardziej mi brakuje przycelowania na broni. Chociaż wiem, że to nie jest wskazane, no ale ma to jakieś tam uzasadnienie fabularne. Mimo wszystko brakuje mi czegoś takiego. Jeżeli chodzi o alternatywne tryby strzału, wydaje mi się, że w Doomie wygląda to troszkę lepiej. I do czego bym najbardziej porównał tą grę? Do właśnie Dooma, do Eternala. Czy to go pobije? Nie ma najmniejszych szans. Historia może fajna, może zapowiada się ciekawie, ale ten narrator w tle bardzo taki infantylny, taki takiego zboczonego wujka mi przypominał i to gdzieś tam przy samym końcu materiału jest już mocno zarysowane z mojej strony. Co jeszcze mógłbym dodać? Bronie, może ciekawe, shotgun. No shotgun już miał jakieś tam fajne pieprznięcie. System celowania w porządku, może być. Trzeba dopasować sobie do własnych upodobań. Ja miałem troszeczkę ten celownik zbyt szybki, grałem na PS5, te standardowej, nie Pro. Grałem w trybie jakości, nie wydajności. Może sobie to ogram jeszcze raz i wrzucę streamka z trybu wydajności. Czy gra może kogoś zainteresować? Jakiś taki, na pewno jakąś tam grupę odbiorczą znajdzie, jeżeli nie będzie wokół niej żadnych tam większych kontrowersji i odrobina reklamy. Myślę, że może się okazać całkiem ciekawa. Czy w trybie kooperacji lub współpracy może być fajna? Może być fajna, widzę jakieś tam podstawy do tego. Jeżeli chodzi o multi, standardowy deathmatch, capture the flag, nie jestem pewien, jak to powinno wyglądać. Wydaje mi się, że szanse są raczej średnie lub poniżej średniej. A co jeszcze więcej mogę dodać? Że u mnie jest hałas w pracy, nagrywam to z pracy. Demko fajne, ciekawe. Brakowało mi wrzucenia gdzieś na jakiś już wyższy poziom rozwoju postaci, żeby móc zobaczyć, jak to wygląda troszeczkę dalej. Ogólnie wrażenia takie powyżej przeciętnej, ale dupy, za przeproszeniem, nie urywa.